Wchodzenie w nowy okres kalendarzowy winno nas zachęcać do odważnego myślenia o przyszłości. Wielu jednak patrzy ciemno, bo uważa, że nadchodzące lata to kontynuacja złej teraźniejszości. Pesymiści wskazują na rosnącą niesprawiedliwość, nasilające się kradzieże, szerzącą się korupcję i przestępczość. Po prostu mówią, nie damy sobie rady. Czeka nas niewola lub śmierć. Nie damy sobie sami rady. Czeka nas trudna pascha przejścia w nowe czasy. Bez odrodzenia moralnego nie będzie ładu społecznego. Bez poprawnego sumienia nie będzie sprawiedliwości. Bez prawdziwej miłości nie będzie życia. Podejmijmy wysiłki, które dadzą świadectwo życiu, jedności, jednoczenia i odradzania. Na terenie Kościoła katolickiego w Polsce należy wskazać na trzy konkretne dzieła w wymiarze narodowym. Pierwsze to świątynia Świętej Opatrzności Bożej na Polach Wilanowskich w Warszawie. Niewypełnione od ponad dwóch stuleci wotum za trzecim podejściem nabiera kształtów realnych. Świątynia ta jest wołaniem do odwiecznej mądrości Bożej, przede wszystkim ze strony władz Rzeczypospolitej, armii, całego świata nauki i kultury o błogosławieństwo Boże dla wszystkich Polaków, tak w kraju, jak i poza jego granicami. Drugie dzieło to Bazylika Miłosierdzia Bożego na Łagiewnikach w Krakowie. Prawdę o Bogu cierpliwie przebaczającym przypomniała na, nam i światu mało dostrzegana siostra Faustyna, jak się okazało jedna z największych świętych mistyczek naszego stulecia. Miłość przebaczająca jest bardzo potrzebna światu.
Wreszcie trzecie wotum, jakie wyrasta spontanicznie od wiernych w Polsce wpatrzonych w Maryję, to potężne sanktuarium w Licheniu. Wznosi je przede wszystkim wiejski, rolniczy lud. Oby Maryja, dzieląca cierpienia Syna i Kościoła, zechciała wyjednać polskim chłopom otuchę, otuchę w ich rozterkach. Trudna jest nasza Pascha, ponad nasze siły. Dlatego ufnie prośmy naszego Pana, zwycięzcę śmierci i szatana, o moc przechodzenia ku lepszej przyszłości.
Było to orędzie prymasa Polski kardynała Józefa Glempa.
Dwa żywce. Co jest? Mm. To tylko zły sen.
Żywiec. Jednym słowem piwo.
Wielki mistrz Ulrich von Jungingen daje wam te dwa nagie miecze. I wszystko, co chcecie. I uprzejmie zapytuję się pana, czy w zamian nie dostałby trochę waszego kleju do glazura, bo ten nasz krzyżacki zupełnie do niczego się nie nadaje.
Zwei worki Atlas?
Nie, jeden worek za dwa miecze, inaczej nie da.
Atlas to najlepszy klej, tam dalej,
Atlas, das ist gut. Ja, ja, nawet bardziej niż gut.
Wyobraź sobie, że twoje ciało jest jak gąbka. Oto zwyczajny środek przeciwbólowy, a to musujący Eferalgan pięćset. Eferalgan pięćset działa dwa razy szybciej, ponieważ rozpuszcza się w szklance, a nie dopiero w żołądku. Musujący Eferalgan pięćset zwalcza ból dwa razy szybciej. Teraz Eferalgan daje gwarancję właściwego leczenia bólu. W aptekach otrzymasz ulotkę o bezpłatnej infolinii, która pokieruje cię w walce z bólem. Eferalgan. Gwarancja właściwego leczenia bólu.
Bom, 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 bom. My jesteśmy krasnoludki.
Hopsasa,
Hopsasa, pomożemy wam w budowie, Cekol to nasz znak. Szare w białe zamienimy, zniknie w mig każdy brak. Cekol dla was wybierzemy, jakość to nasz znak.
Chcesz mieć białe, gładkie ściany?
Oj tak, tak, oj tak, tak, kupuj Cekol, mój kochany, Cekol to jest znak.
Cekol. Trafny wybór.
Tymbark. Był u nas kiedyś taki zwyczaj, że każda młoda para sadziła drzewko owocowe. Tę jabłoń sadził jeszcze mój ojciec. To on nauczył mnie kochać polską ziemię. Dobre drzewo to dobry owoc. I od pokoleń wiemy, że dobry owoc to smaczny i zdrowy sok. Taka jest tajemnica Tymbarku. Tymbark dobry, Tymbark nasz.
Czy zaryzykowałabyś pranie tej wełny w czymś takim? Nie sądzę. Popatrz, większość proszków zawiera enzymy, które mogą zniszczyć delikatne włókna. Używaj perły. Perła nie zawiera enzymów. Ma za to teraz więcej lanoliny, aby lepiej chronić włókna tkanin. A efekt? Czyste i bezpieczne. Tak delikatnie jak perła pierze tylko Perła.
Perła. Czystość i ochrona delikatnych tkanin.
Wielką Sobotę w Jedynce już za chwilę druga część filmu telewizyjnego Jezus. Przypomnę Państwu, że jest to kolejny obraz z cyklu opowieści biblijnych. W ubiegłych latach w Jedynce obejrzeliśmy poprzednie części tej zrealizowanej w międzynarodowej koprodukcji serii. Genesis, Abraham, Jakub, Józef, Mojżesz, Samson i Dalila. Twórcy dzisiejszego filmu starannie odtworzyli realia historyczne i obyczajowe czasów Chrystusa, wplatając odniesienia do współczesności. Zapraszam.
trzydzieści tysięcy nowych, czyli trzysta milionów starych złotych czeka na zwycięzcę wielkanocnego konkursu Audiotele. Wśród naszych widzów rozlosujemy również roczne prenumeraty tygodnika Antena. Pytanie pierwsze brzmi tak. Które zwierzę czczone od starożytności jako symbol odradzającej się przyrody, wiosny i płodności stało się od siedemnastego wieku symbolem świąt wielkanocnych? Zając, byk czy kot? I pytanie drugie. Czy staropolski obyczaj chodzenia z kurkiem po dyngusie jest związany z lanym poniedziałkiem, niedzielą palmową czy z Wielką Sobotą? Na Państwa zgłoszenia czekamy do dwudziestego trzeciego kwietnia pod numerem zero siedemset osiemdziesiąt pięć osiemset osiemdziesiąt osiem. Przypominamy, że w wielkanocnym konkursie Audiotele można wygrać trzydzieści tysięcy nowych, czyli trzysta milionów starych złotych.
Nagrody dodatkowe to katalogi Twoje Media wraz z płytą z muzyką andyjską Buscando.
Dzień dobry, ja do pralki.
Proszę.
Co się stało?
Coś strasznie zgrzytnęło. Pralka nagle przestała działać, dlatego teraz wszystko muszę prać ręcznie.
To pewnie kamień zniszczył mocowanie bębna. Niestety, muszę zabrać pralkę do zakładu.
Ojej.
A Calgon był używany?
Nie, nigdy.
No właśnie. Przyczyną awarii był kamień, który doprowadził do pęknięcia krzyżaka. Tak by to wyglądało, gdyby ta pani używała Calgon do każdego prania. Dobrze, że nie wszyscy używają Calgon, bo dzięki temu zarabiam.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Wiadomo, jakie są proszki. Niektórych plam żaden proszek, lepszy czy gorszy, sam nie usunie. Z dziećmi tak to już jest. Z kolei wiem, że wybielacze niszczą kolory. Dlatego teraz w takich wypadkach zawsze używam Vanisha.
Vanish w przeciwieństwie do tradycyjnych wybielaczy nie zawiera chloru. Nalej trochę na plamę, a potem dodaj do proszku.
Dodaję Vanisha do każdego prania. I do kolorów, i do białych rzeczy. Mam wtedy gwarancję, że wszystko będzie naprawdę czyste. I jest czyste, a kolory dalej jak nowe.
Vanish. Więcej znaczy od chlorowych wybielaczy.
Znacie tę niebieską paczkę? To Vegeta. W moim domu używamy jej od dwudziestu pięciu lat. Teraz pojawiło się wiele innych niebieskich paczek, ale Vegeta jest tylko jedna. Ten znak, ten smak.
Wzbogacone benzyny Aral. Opłaca się tankować jakość.
Kiedy widzisz, jak rosną twoje dzieci, jesteś przekonana, że ich kości są silne i zdrowe. Ale czy tak jest na pewno? Czy wiesz, że przeciętnie dzieci otrzymują tylko około pięćdziesiąt procent zalecanej dziennej dawki wapnia? Dlatego teraz płatki śniadaniowe Nestle, ulubione płatki twoich dzieci, zostały dodatkowo wzbogacone o wapń, tak niezbędny dla ich prawidłowego rozwoju.
Chcesz, aby twoje dzieci rosły zdrowe? Wybierz płatki śniadaniowe Nestle. Ulubione płatki twoich dzieci.
Jan Paweł drugi. Kolekcja. Fascynujące wydarzenia dwóch tysięcy lat chrześcijaństwa. Piękne zeszyty nowej kolekcji do zbierania w segregatorze. Życie ukryte Chrystusa. Najsłynniejsze cuda i objawienia. Tajemnice Watykanu. W numerze pierwszym Asyż oraz tragiczna historia świętego Stanisława. W każdym zeszycie kronika pontyfikatu papieża Polaka i kalendarz z leksykonem świętych. Dwutygodnik Jan Paweł drugi. Kolekcja. dwa tysiące lat chrześcijaństwa. W kioskach od dwudziestego piątego kwietnia z numerem pierwszym segregator gratis.
Telekomunikacja Polska obniżyła opłaty za rozmowy międzymiastowe w godzinach od osiemnastej do dwudziestej drugiej. Przypomnij sobie, gdzie schowałeś notes z telefonami starych znajomych. To ludzka rzecz pogadać.
trzydzieści tysięcy nowych, czyli trzysta milionów starych złotych czeka na zwycięzcę wielkanocnego konkursu Audiotele. Wśród naszych widzów rozlosujemy również roczne prenumeraty tygodnika Antena. Pytanie pierwsze brzmi tak. Które zwierzę czczone od starożytności jako symbol odradzającej się przyrody, wiosny i płodności stało się od siedemnastego wieku symbolem świąt wielkanocnych? Zając, byk czy kot? I pytanie drugie. Czy staropolski obyczaj chodzenia z kurkiem po dyngusie jest związany z lanym poniedziałkiem, niedzielą palmową czy z Wielką Sobotą? Na Państwa zgłoszenia czekamy do dwudziestego trzeciego kwietnia pod numerem zero siedemset osiemdziesiąt pięć osiemset osiemdziesiąt osiem. Przypominamy, że w wielkanocnym konkursie Audiotele można wygrać trzydzieści tysięcy nowych, czyli trzysta milionów starych złotych. Nagrody dodatkowe to katalogi Twoje Media wraz z płytą z muzyką andyjską Buscando.
Puszysty, Almette, kremowy, ziołowy, delikatny, naturalny. Mmm, Almette. Hochland to jest pyszne.
Mam wypróbować krem Nivea Soft?
Nie, tylu kremów już próbowałam. O, krem Nivea Soft. Mmm, jak szybko wnika w moją skórę. To wspaniałe, jak, jak ciepły letni deszcz. Taki świeży dotyk. Nivea Soft to wspaniałe doznanie. Moja skóra wchłania go szybko i od razu staje się gładsza. Warto było spróbować. Nivea Soft jak ciepły letni deszcz.
Pani Katarzyna Dowbor nie tylko w reklamie, ale i w życiu wybiera wędliny z Morlin.
Wybieram zdrowie i energię. Wtedy mogę dać z siebie o wiele więcej. Dwutysięczny skok? Zobaczcie, jak ja skaczę pierwszy raz w życiu! Lubię ryzyko, ale nie w odżywianiu.
Wędliny z Morlin. Doskonałe dla tych, którzy mają apetyt na zdrowie.
To lubię.
Morliny. Zdrowe życie.